I mamy lotnisko w Taipei. Nowoczesne lotnisko. Tutaj jest terminal drugi wybudowany no nie tak dawno, nowoczesny. W porównaniu z tym pierwszym to jest duż, bardzo duża różnica. Tak naprawdę lotnisko Taipei to wcale nie jest żadne Taipei, tylko to jest Taoyuan. Do Taipei jest stąd bardzo daleko jeszcze. I żeby się dostać do Taipei, czy ewentualnie w przeciwnym kierunku Kaohsiungu, trzeba teraz się przemieścić autobusem do stacji kolejki, kolejki szybkiej, czyli H S R. I musimy się na lotnisku najpierw kierować na autobus. Tutaj mamy plakietkę, widzimy autobus Bus to City i w tamtym kierunku idziemy. Powinniśmy znaleźć taką małą kasę, gdzie pisze U-Bus i płacąc trzydzieści dolarów tajwańskich, czyli jest to około, jest to około trzech złotych, jedziemy dalej na stację. Idąc za wskazówkami dochodzimy do tej kasy. Kasa się nazywa U-Bus trzydzieści, autobus siedemset pięć. Na zewnątrz znajdujemy przystanek jedynka i tu siedemset pięć. Wsiadamy, podwiezie nas pod sam H S R, czyli kolejkę szybką. Okay. No, po około piętnastu minutach jazdy znajdujemy się już na dworcu H R T, H S R Taoyuan, Taoyuan Station. No, dworzec jest mniej więcej wielkości lotniska w Pyrzowicach. I tutaj przez wejście główne wchodzimy. Musimy się kierować na prawo, gdzie są kasy biletowe. Możemy kupować, płacić kartą, możemy płacić gotówką, jak nam się podoba. Kupujemy bilet, mamy tutaj pociągi bardzo często jeżdżą, tam co, co dwadzieścia minut, czy nawet częściej. W każdym razie na peron pierwszy potem schodzimy, jeżeli jedziemy w kierunku przeciwnym do lotniska, przepraszam, przeciw, przeciwnym do Taipei, a jeżeli do Taipei, to z peronu drugiego. Jeden. I teraz mamy bilet, na którym wszystko jest wypisane. To znaczy data oczywiście, numer pociągu jest bardzo ważny. Patrzymy sobie na tablicę numer pociągu, godzina odjazdu, godzina przyjazdu, tutaj w przypadku moim do Taichungu. Car siedem, czyli wagon siódmy, no i podane miejsce. I teraz zgodnie z tym, jaki mamy wagon, ustawiamy się na peronie. No tak zresztą jak na całym świecie, to nie ma żadnej filozofii. Są napisane takie numerki tam z przodu i się tak ustawiamy. To jest wszystko.
No i stanie idealnie, tam gdzie trzeba.
现在我待会儿再再跟他。